Rak nie musi boleć. Jest to oczywiście bardzo duży problem i trudno to ująć w jak najkrótszej wypowiedzi. Natomiast pacjent musi pamiętać, że istnieje szereg możliwości, nie tylko leki, czyli farmakologicznych, ale również inne metody skutecznego zwalczania bólu. Mam tutaj na myśli także metody inwazyjne oraz pomoc psychologów, jak i fizjoterapeutów. Wyniki mówią, że prawie połowa pacjentów chorych na nowotwory cierpi z powodu bólu. Natomiast musimy pamiętać, że poza kontaktem z lekarzem onkologiem, który może włączyć skuteczne leczenie przeciwbólowe, pacjenci mogą również skorzystać, z, i nie, nie wiem, czy o tym wiedzą, z poradni walki z bólem oraz z poradni medycyny paliatywnej, która również zajmuje się leczeniem tego objawu.